Witam wszystkich moich drogich widzów na kanale Kryptonononym TV. To są szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, analizie tutaj rynku szerokiego. Dzisiaj będą jeszcze szybsze niż szybkie, ponieważ jest ładna pogoda na dworze i szkoda tracić ostatnie dni naszego lata. Zachęcam każdego, żeby nie siedział, dowiedział się wszystko co jest najważniejsze i ćwiczył ostatnie dni na dworze spędzał. Tam i się przydaje ze słońca. Dobra, lecimy sobie z Bitcoinem 24 500 jest 6,1% na plusie w ciągu ostatnich 24 godzinach. Ethereum jest 11,1% na plusie w ostatnich 24 godzinach i to jest 1887 dolarów. Cały rynek urosł nam około 6%, jest to 1 bilion 208 miliardów dolarów kapitalizacji. Wolumen 115 miliardów i opłaty na sieci Ethereum dalej tanie. I przejdziemy sobie od razu do naszej analizy, tylko pamiętajcie, że wszystko co mówię to jest moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Po nią musicie zgłosić ją do odpowiednich osób. I przejdźmy od razu do analizy. Analizę sobie zaczniemy standardowo od Mempula. I tutaj yy, widzimy, że zapchały się znowu nam troszeczkę bloki. Dobrze, sieć działa, sieć żyje, ludzie się ładują. Bardzo pozytywna informacja. 17 satoshi za bajt. Warto dać troszeczkę więcej bloki. Widzimy tu ostatni, były 19. Tutaj poleciał pewien jeden pod, pod rząd. 24. No, tam około 25. Jakbyśmy dali, to pewnie byśmy byli spokojni. Ethereum. Odświeżmy sobie, żeby tutaj były 16 Gwei, czyli 0,63 dolara, trudność tam podskoczyła na 12 i hash rate na 900, około 940 tysięcy gigaheszy, więc tutaj widzimy, że wraca, wraca na moc. Ciekawe jak, jak długo to potrwa, to nasze odbicie, czy to już będziemy wychodzić. Na moje to jesteśmy za daleko od halvingu, ale to nie znaczy, że nie możemy zrobić trzeciego szczytu, tak? to nie znaczy, że nie możemy zrobić trzeciego szczytu, bo tam ten był taki... No, nie mówię, że mały, bo wiadomo, wyrosty były ogromne, ale jest siła po to i takie wiadomości, że możemy zrobić ten trzeci szczyt. Co dzisiaj się dzieje na świecie? Zadeklarowani wstępni bezrobotni w USA i wskaźnik PPI, czyli w, in, inflacja producencka. Dzień Japonia ma dzień góry, czyli ma dzień wolny. Wejdźmy sobie od razu do przepływów. Bitcoin.

miliona, Czyli tutaj widzimy, że spada. A nie, tu jest to na 4 godzinówce. Przepraszam, wróćmy do 24, właśnie coś mało się wydawało. O, tutaj sytuacja już wygląda inaczej: Bitcoin 8780 wypłaconych z giełd, Ethereum 17820 wpłaconych na giełdy, więc uważajmy: bnb minus 1162 wypłaconych, i doszło nam do giełd 49 milionów dolarów w stabilnych monetach. To jest bardzo pozytywna wiadomość, ponieważ no tutaj widzimy, że mamy pompę, mamy pompkę małą, zobaczymy jak daleko ta pompka nam dojdzie. Zobaczmy sobie tutaj nasz balans na wykresie, wykres płasko, tutaj widzimy, że troszeczkę jednak nam urósł, no na tym wykresie to pokazuje nam około 10 tysięcy bitcoinów, jakby wzrosło z 2 milionów 150 tysięcy do 2 milionów 160 tysięcy na giełdach. Wolumen na futuresach, podróż, więc tutaj widzimy, wszyscy się już rzucają na lewarowanie, na wzrosty i stosunek longów do shortów wynosi 50,88% dla longów i 49,12% dla shortów. Otwartych pozycji całościowo jest 33,32, no prawie 33 miliardy w otwartych pozycjach i to jest około 10% na plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Likwidacje na poziomie 470 milionów dolarów sprawdźmy sobie tylko jak to wygląda w podziale na longi i shorty może nie ten wykres, może ten i tutaj widzimy, że 89,5 miliona w longach i 86,5 miliona w shortach więc praktycznie wyrównane, wyrównane strach na naszej na naszym rynku troszeczkę odchodzi w zapomnienie zaczyna, tak jak wczoraj był większy strach przed odczytem CPI, no to po tym odczycie rynek zareagował bardzo ładnie i mamy tutaj w kierunku już północy 41 z 31. Jeżeli by te wzrosty się utrzymały przez kilka dni, to myślę, że szybko dobijemy do dużych wartości, bo rynek kryptowalut jest bardzo zmienny pod względem chciwości i strachu i tutaj warto sobie zapamiętać, im większy strach, tym lepsze historycznie były ceny do kupywania. Im większościowość, wiadomo, wtedy warto się bać. 20 tygodniowa średnia krocząca, odbiliśmy się od niej i bardzo ładnie tu zrobiła się jako support. Ciekawe, czy jeszcze do niej powrócimy. Tutaj nasz yy, tęcza, która została stworzona dla żartu, ale ładnie nam działa. Przechodzimy z wyprzedaży na strefę Baj, więc dalej jesteśmy tutaj jeszcze przy niebieskim. Bardzo fajnie, ciekawe, ile będziemy tutaj siedzieć. No. Może być jeszcze z pół roku w takiej sferze. Zobaczymy, jak się wysoko wybijemy. Zobaczymy. Nikt nie zna jutra. Nie masz szachszanej kury. Przejdźmy sobie tutaj do naszych orderów. 12 tysięcy bitcoinów na 25 tysiącach. Oczywiście jest to sumowane, dlatego tutaj takie okrągłe liczby widzicie. Ale tak lepiej mi się to czyta, 25 tysięcy złotych, nie złotych, 25 tysięcy dolarów za bitcoina, jest 12,5 tysięcy gdzieś bitcoinów wystawionych, ale pamiętajmy, że tu są dużo futures'ów, zaraz sobie znaczymy futures'y, to zobaczymy jak mało ich jest, 24 tysiące dolarów, jest około 10 tysięcy na zakup, więc tutaj widzimy dwie strefy, bardzo dość mocno poustawiane, więc no nie nie widzimy kierunku dokładnie, w którą stronę byśmy poszli, a jak wejdziemy sobie tylko na fizyczne, no to widzimy sobie, jaki jest ogromny spadek ilości tych bitcoinów, czyli rynek się lewaruje coraz bardziej. I tutaj indeks CPI to nie tak, bo tu jest nupl teraz wyświetlony, 39% w porównaniu do historycznej, a jak weźmiemy sobie średnie, no to mamy 13, więc dalej jesteśmy w dołku, jakby nie patrzeć. No dobra, przejdźmy sobie do wiadomości. A wiadomości zaczynamy od Hotbit. Dużo było tutaj fajnych newsów, się działo w ostatnich 24 godzinach, ale zaczniemy od Hotbit, jeżeli ktoś nie wytrzyma do końca, żeby wiedział, że giełda zawiesza handel wypłatami i kryptowalut. Tutaj gdzieś około 10 dni w naszych wiadomościach ostrzegałem, że z powodu powiązania z LUNUM Hotbit może mieć najazd i być oskarżony o różne tutaj rzeczy i tak się stało, Hotbit się tutaj nie ma jak wypłacać, zawieszony jest handel. Oczywiście oni informują, że wszystko jest spoko, wasze środki są bezpieczne, dokładnie nie możemy powiedzieć, kiedy będzie wznowiony handel, ale zawsze to tak się zaczyna i mam nadzieję, że nikt z was nie posiadał tam swoich środków. Kolejnym newsem, który jest duży, to oczywiście oczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych. <tuszy> tutaj wszyscy się cieszą, odczyt był 8,5, mimo prognoz 8,7, czyli lepszy niż w prognozy i w ostatnim miesiącu było 9,1, więc tutaj mm, no, rynek reaguje na zielono, ponieważ możliwe, że FED przez to już nie będzie podnosił 100%. Pamiętajmy, że te jednak inflacje są zaniżane i nie zawsze odzwierciedlają tak jak rzeczywistość, w sumie to nigdy nie odzwierciedlają jak rzeczywistość, każdy sam powinien liczyć swoją inflację. Wróćmy sobie tutaj jeszcze do Ripple i jest zainteresowany zakupem Celsjusza. Ripple Last, firma zajmująca się płatnościami blockchain, stojąca za tokenem XRP, pamiętajmy tylko, że XRP nie odzwierciedla Ripple, dlatego może wygrać w SEC i nigdy nie odzwierciedlał, zawsze była taka informacja, może być zainteresowana zakupem aktywów należących do niewypłaconej firmy udzielającej krypto pożyczek Celsius. Tutaj rzecznik poinformował na ten temat. Cel już od tamtego momentu o 23%. Na pytanie, czy chcą odkupić wszystkie aktywa, nie została udzielona odpowiedź. Lecimy z Mergem. Wczoraj się powiodł yy, testowej sieci Ethereum. Połączyli się. A tutaj mamy artykuł. Mercz w nieoczekiwany sposób wpływa na rynek kontraktów futures na Ethereum, skutki zbliżającego się merdza, czyli przejście Ethereum na Algorand, emisji tokenów proof of stake dla rynku kryptowalut są oczywiste. Wpłynęło to jednak nie tylko na cenę Ethereum, ale również jest na na rynkach terminu, yy, kontraktów terminowych. Oczywiście sam Merge, nie tylko Merge, bo i właśnie inflacja i... Tutaj to, że już rynek możliwe przeczuwa, że już jesteśmy poza recesją, gdzie w gospodarce tak naprawdę będzie jeszcze trwało około powiedzmy 6-10 miesięcy, bo zawsze kiełdy reagują szybciej, no to też może powodować, że będziemy sobie tutaj powolutku rosnąć. Oczywiście też rynek jest bardzo mocno sprzedany. To wszystko to są bycze informacje. Elon Musk! Sprzedaje Tesle w akcje Tesli warte blisko 7 miliardów dolarów. Dlaczego? A, dlatego, że się boi Twittera. No nie, no nie boi się, tylko po prostu się przygotowuje to jest mądre w sumie zachowanie. Założyciel SpaceX Elon Musk sprzedał blisko 8 milionów akcji Tesli o wartości 7 miliardów dolarów. No i tutaj on odrzucił umowę Twittera i się przygotowuje do wojny sądowej z Twitterem. Akcje sprzedawał 5, 8 i 9 sierpnia i na Twitterze poinformował, że to już jest koniec. Yy, oczywiście bogacze, jak znaczy bogacze. Każdy, kto ma większość udział w spółce, musi to deklarować do papierów wartościowych, dlatego stąd ta informacja SEC tutaj musiał zostać poinformowany, żeby nie został posążony Incendic Trading. Dobra. I przechodzimy do Nvidia. Nvidia wypuszcza nowy zestaw narzędzi do programistów metaversu. NVIDIA OmniVerse, czyli platforma do tworzenia grafik 3D, animacji i symulacji, wypuściła na rynek serię nowych narzędzi dedykowanych twórcom oraz programistom, którzy zajmują się tworzeniem wirtualnej rzeczywistości. Nowy zestaw ma na celu uczynienia życia w Metaverse jeszcze bardziej realistycznym. Bardzo fajnie. Ciekawe, kiedy się przyjdziemy do Metaverse'ów. Bo bogatsze będą mieszkać na Ziemi, a biedni w metaversie? Czy jak to będzie? Jak myślicie? Dajcie znać. Lecimy dalej. Co się dzieje na rynku kryptowalut, gdy wszyscy spali przegląd z 11 sierpnia? I tutaj... Bain Crypto mówi nam, że amerykańscy regulatorzy planownie proponują nowe zasady raportowania do dużych firm hedgingowych. Zesuwa Ethereum z powodzeniem właśnie kończy migrację sieci testowej Jorli do Proof of Stake i Paxos pomoże z inicjatywami inicjatywa kryptowalutowych brazylijskiemu PicPay. No i tyle, lecimy dalej. Binance tam mówi, że będzie wspierał The Merge i Binance powiedział, że ściśle monitoruje nadchodzące wydarzenie na Ethereum, czyli The Merge. No tutaj zało dobrze się trzyma z Buterinem, więc myślę, że tutaj wszystko będzie się powodziło. Ciekawe, czy będą wspierać forki. Demersz ma pojawić się w połowie września, ale data jeszcze nie została potwierdzona. Na giełdzie komentuje się, że będą oceniać wsparcie dla dyscyplinizacji i tokenów nowych forków. Ciekawe, co z tego wyjdzie, ciekawe, jakie będą forki. Lecimy dalej. RPA wprowadzono usługę transferu bitcoinu za pośrednictwem SMS. Hmm, bardzo fajnie. W Republice Południowej Afryki uruchomiono usługę transferu bitcoinu za pośrednictwem SMS. Wystarczy tylko wybrać numer, aplikacja działa już w sześciu krajach i proszę bardzo, mamy adopcję. Afryka to jest kraj, gdzie kraj, to jest kontynent, gdzie jest mała ilość ludzi ubankowiona, tak? I kryptowaluty mogą tutaj dużo pomóc tym ludziom, bo dostęp do Smartfonów się szacuje, że w tym gdzieś czytałem wczoraj, że to jest około 6,6 miliarda, tak? A ubankowionych osób 3,8 miliarda, czyli jest różnica ogromna jest. Mamy ogromną ilość ludzi, którzy może dopłynąć do rynku tylko dlatego, że nie może robić w ogóle przelewów kupować za granicę i różnych innych rzeczy, a to może się zmienić, tak? Jeszcze tylko paczkomaty, niech nam postawiam i w ogóle będą mogli handlować 24 4 na 7. Lecimy dalej. Pojemność Lightning osiągnęła nowy rekord. Pojemność sieci Lightning Network, czyli tak jakby drugiej warstwy Bitcoina, ustanowiła nowy rekord na poziomie 4,5 tysiąca bitcoinów. Taką ilość bitcoinów to wartość 104 milionów dolarów. I bardzo dobrze, że Lightning tam się rozwija. I dziękuję Ci bardzo, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli Ci się podobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę w górze. Jeżeli ma, widzisz sens z tym, co mówię, zostaw subskrypcję. Jak nie, to napisz komentarz co mógłbym poprawić. I dzięki, trzymaj się, elo!